Duchu, w sumie dzień drugi rajdu, znaczy w zasadzie pierwszy dzień rajdu, bo wczoraj była tylko nocka. Było ciężko. Tu nasz kierowca.
Kurwa, nie pasuje.
A tu my. Duchu, pokaż się.
Nie, lepiej mnie nie oglądaj.
Dobra. Tak czy siak yy, przeżyliśmy, a więc będzie dobrze. Dzisiaj startujemy w wyższej klasie, bo nam się coś po, znaczy pomyliło.
Maniuś, ja tu nie pasuję.
O.
Nie, to...
No to czekaj, to trzeba, to trzeba zabrać.
Zmieścisz się, ale później będziesz siedział tutaj, pamiętaj.
Usiądziesz z tej strony.
Mamy małe, małe porządki w aucie mamy. Czek.
Usiądziesz z tej strony, to będziesz trzymać nogi.
A no? Ty, to nie jest głupie.
No hej.
Kartę proszę.
Daj mu kartkę.
Piękny Dodge Ranger na starcie
Cokolwiek, aby zapisać.
To nie nasze.
no, czterema litrami pod maską.
Można na kartę.
Dobra, i pojawiliśmy się na starcie.
O, dzięki.
Trzymajcie się.
Czekaj, kasuj z bramę. siedemset pięćdziesiąt. Jedziemy asfaltem. O kurwa, nie zjeżdżamy z drogi.
No. O, cóż za piękna koszulka! Widziałeś, duchu? Widziałeś, jaką piękną koszulkę ma?
Wow.
Też się zastanawiałam, czy nie założyć.
No właśnie. Dobra, idziemy walczyć.
A ja z rok temu założyłem.
Ale nogami.
Chcesz gdzieś no też to punkty. Wjeżdżamy, zablokujemy to?
Powiem ci tutaj, jakbyśmy tak ładnie się wkleili.
Ale bo mi też Widzisz, tutaj w tamtym roku? Gdzie to nam się trawy napierdoliło na wał? Myśmy wyrzynali trawę.
To było tutaj?
Ale tu wody nie było.
No właśnie.
Boże, jak ty tu siedzisz?
No kurde, przez ducha. A ty jak tu siedzisz? Jezus.
Jezu.
Czekaj.
No nagrywa, nie nagrywa?
Musisz dotknąć.
Nagrywa.
Nagrywam. Okej. I elegancko. Teraz trzeba przypiąć punkcik.
Ej, ale my nie mamy siedemdziesiąt pięć.
Serio?
No? No spójrz. Nie ma siedemdziesiąt pięć.
A na drugiej stronie?
A, okej. Nie wiedziałam, że w drugą stronę.
Mogę do ciebie gdzieś się dopiąć?
Możesz.
Ale gdzie masz takie, żeby hak masz jakieś?
Mam z przodu, ale czekaj, ja cofnę trochę.
Cofnij do tyłu.
Mam! Po lewej stronie, z przodu. Chyba nam się utkło.
Musimy chyba piasku nasypać, kurwa, do kufra. Daj walkie-talkie.
Duchu chyba trapy trzeba wyciągnąć.
Dobra, to dawaj,
<laughs>
dobra, dobra, mam, dobra, dawaj.
Załóż, załóż, kurwa, tak, e, lina, przedrzesz linę.
Jurek, Jurek. Dobra, dawaj teraz.
Koniec, pociągnij.
Dobra, dobra. Jedziesz? Spróbuj na koła teraz. Na koła, delikatnie. Dobra, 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 dobra.
Tutaj jest twardo. Albo dzida. O kurwa, łazi krecik.
No toś, no toś tak, tu patrz. Czekaj.
E, musisz jechać mocno w lewo.
Poczekaj, to ja wezmę trochę do tyłu, cofnę.
Cofnij do tyłu, cofnij do tyłu. Dobra. W lewo. A, wal tutaj może. Z tej strony bijemy.
Na drugiej stronie może być. O tu, no. Duchu, nawet patrz.
Jeden.
Jeden. Dobra, jedyneczka. Co teraz? Dzida dalej?
Do przodu.
No jak? Trap, trap, trapem, trapem pogania i trapa na trapę i trapem, trapem. <laughs> Trapami po trapach.
Gorzej.
Próbuj. Jest. Dawaj, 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 jedź. Jedź do tyłu, cofnij, jeszcze. Dobra i stój. Jeszcze, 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 jeszcze. Nieciekawie ci powiem.
O, dziewiętnaście.
Wzięliśmy wszystko.
Tutaj udało nam się wszystko wziąć nawet.
Na kołach.
No chyba nie na pace. <laughs>
Wzięliśmy wszystko.
Podrywaliście wszystko.
No.
Dawaj tutaj, dawaj.
Dzień dobry, a którędy to prosto?
Nie. Prosto to tam w poprzek, ale ten...
A to tam zawrócić, w lewo pojechać, cofnąć do tyłu i te sprawy, tak?
Ale jest bardzo prosto, bo my wszystko wzięliśmy teraz tutaj stąd.
Tak?
No.
A, dobra, jadę, bo
Maksio! Co? Nie, spierdalamy. Jureczku. Tu nie wjeżdżaj, bo my nawet e, pick-upem wzięliśmy wszystko tu.
Bo co?
Mówię, tu nie wjeżdżaj, bo my nawet pick-upem wzięliśmy wszystko.
Dawaj, dawaj, dawaj! Jeszcze, jeszcze, dobra! Co ty mnie robi? Stój, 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 nie, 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 bo...
O kurwa, a tą? Dobrze, że na różowo pomalowałem, bo przynajmniej ją widać.
Nie, bo ja wiesz, tak wciągnąłem, ja położyłem z zapasem, ale je kurwa normalnie koła wciągnęły pod siebie.
No.
A to wjebało kurwa pod korzeń. Czerwono.
Co ty gadasz?
No jeden na drugiej leży. I wjebało je pod korzeń.
A, tutaj pod...
No.
Jezu. O panie. No dobra, trzeba wyciągnąć trapy albo kogoś yy, ten, żeby nam wyciągnęli trapy. Ja pierdolę. No, a ty chciałeś plastikowe, co one by jeszcze bardziej się za, zagłębi, zagłębiły w to.
Plastikowe by się ładnie układały. Do terenu.
Hmm.
Czekaj. Co, jeszcze dalej go podciągniemy do przodu?
Chyba tak, bo...
Daj lekko do tyłu. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Spadła z trapy.
Jeszcze raz. Przed. Dobra. Ups. Sorry.
<laughs> Ochlapał mnie.
Co ty gadasz, kuku, to to taki zamaszysty. On jako grubo tu.
O kurwa.
Nie, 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 blokuję.
Nie? Nie, nie, ciągnie go.
Odpiąć tam, przejść. Przejść tu. Uwaga, spokojnie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zajebiście, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Prosto, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze. Jeszcze troszkę. Dobra. No musimy. Dobra, dobra. O, czekaj, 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 bo siedemnastka się... Jest. Eee, tak samo do tyłu. Tylko powoli, Maniuś, powoli, nie szalej, powoli, trzymaj. Nie, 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 w prawo. W prawo, o tak, trzymaj. Dawaj, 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 dawaj.
To z tymi kamieniami z tyłu.
I teraz Max przeszło.
A te kamienie.
Od kamienia jesteśmy daleko. W prawo mocno.
Ale tak, żeby drzwi otworzyć.
A, przerzucić może ją.
Daj tą. Bo później drzwi nie otworzymy.
Jak najbliżej. Lusterko może zrobić. Maksymalny skręt. Jest!
Ale hakiem wisimy.
Eee. No dawaj do tyłu. Mocno w prawo. Mocno w prawo, żeby przejść teraz między drzewa. Trzymaj, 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 trzymaj. Trzymaj w prawo. Tak jak jest. Dobrze. Elegancko. Elegancko.